Włączam Teleexpress i jest informacja, że Jaworski złożył dymisję. Myślałem, że sprawa jest rozwiązana, ale okazało się, że to chodziło o sędziego Jaworskiego z PKW niestety. Dlaczego Paweł Adamowicz musi być prezydentem Gdańska? Dlatego, że to będzie wyjątkowa kadencja, kadencja, gdzie będzie możliwe największe wsparcie z Unii Europejskiej. Takiego jeszcze nie było i wszystko wskazuje na to, że takiego już po roku 2020 nie będzie, dlatego że wszystko wskazuje na to, że przekroczymy 75% PKB przekroczy średnią europejską i w związku z tym już będą tylko na projekty miękkie. Czyli to jest ten okres, trzeba maksymalnie wykorzystać i to może zrobić tylko Paweł Adamowicz ze swoją ekipą, bo już udowodnił, że znakomicie wykorzystuje środki unijne, zawsze lokuje się we wszelkich rankingach na pierwszych miejscach. Jego kontrkandydat mówi, że jakoś sobie poradzi. A z tym jakoś, proszę Państwa, to jest tak, przypominam sobie rok 2006, kiedy rządził PiS i kiedy pana Jaworskiego zrobił prezesem Stoczni Gdańskiej. W tym samym czasie obok jest stocznia, grupa stoczni remontowych. I proszę zobaczyć, to nie jest tak, że dla stoczni jest generalnie dekoniunktura i tak dalej, i tak dalej. Bo dzisiaj grupa stoczni remontowej jest najlepszą stocznią w Europie. Ma najwięcej kontraktów. Robi bardzo skomplikowane konstrukcje dla Anglików, dla Norwegów, dla Szwedów, jakie tylko. Czyli pokazuje, że dobry management osiąga sukcesy. I w związku z tym nie możemy sobie pozwolić, żeby pan Jaworski jakoś sobie radził w Gdańsku. To musi być Paweł Adamowicz, bo nie trzeba mieć wizji jasnowidza, żeby wyobrazić sobie Gdańsk, jaki będzie rządzony przez Jaworskiego, a jaki przez Adamowicza.
Kiedyś, przed wielu laty, kiedy startowała samorządność regionalna w Polsce, kiedy tworzony był Sejmik Województwa Pomorskiego, kiedy budowany był Urząd Marszałkowski, w Urzędzie Marszałkowskim pracował Andrzej Jaworski. I przypominam sobie po tych latach, jak odetchnęliśmy z ulgą, kiedy odszedł z Urzędu Marszałkowskiego. Człowiek, który chce rozwijać miasto, chce rozwijać region, musi mieć wiarę i musi mieć wizję.
Paweł Adamowicz taką wizję ma. Paweł Adamowicz konsekwentnie dla miasta Gdańska, tak jak my mówimy też w swoim haśle, konsekwentnie dla Pomorza. Rozwijamy i Pomorze, i to miasto. Region nie będzie się rozwijać, jeśli jego lokomotywa, jaką jest miasto Gdańsk, jaką jest stolica regionu, nie będzie się również dynamicznie rozwijać. A tutaj jest dobry klimat dla przedsiębiorczości, dobry klimat do życia, jeden z najlepszych w Polsce, jest wizja tego miasta, jest otwartość na mieszkańców, determinacja, żeby realizować wiele zadań w zniszczonych dzielnicach. Rozpoczął przecież Paweł Adamowicz wielki program rewitalizacji dzielnic miasta Gdańska. I razem uzgodniliśmy, że właśnie wykorzystując środki unijne, o których Jan Kozłowski przed chwilą mówił, będziemy nadal to czynić w wielu dzielnicach miasta Gdańska. Szanowni Państwo, Paweł Adamowicz, prezydentem Gdańska. Dlaczego? Bo wie, co trzeba tutaj robić, ma determinację i kocha to miasto.